Jak betclic zakosił mi tysiąc złotych? Uważaj, bo z tobą może zrobić tak samo. Wszystko zaczyna się od podania przez typera na grupie Bogowie Bukmacherki typu na Ligę Kolumbijską, gdzie wydarzenie to można było zagrać w Betclicu. Na obstawienie tego typu typów jest czasami tylko kilka minut, dlatego szybko wpłaciłem tysiąc złotych na konto. Jak się później okazało, nie z swojego konta prywatnego, a firmowego. betclic pokazywał, że zakład jest dostępny, jeżeli jednak już wybrało się ten zakład, to pojawiała się informacja, że jest on jednak zawieszony. Czyli na starcie betclic już nas okłamuje, że możesz postawić dane wydarzenie, ale jeżeli je już wybierzesz, no to jednak zakład jest zawieszony. Obstawiłem wydarzenie u innego bukmachera, następnie próbowałem bezskutecznie wypłacić pieniądze z konta betclic, myśląc, że to przez brak obrotu środkami. Mimo tego, że konto oczywiście miałem zweryfikowane, to bukmacher zażądał wyciągu z mojego konta, a także potwierdzenia przelewu, który doładował moje konto w betclic. Oczywiście zdając sobie sprawę, że mogą być delikatne problemy, ponieważ przelałem pieniądze z konta firmowego, skontaktowałem się z czatem na Betclicu, wyjaśniając całą sytuację, a oni odpowiedzieli mi, że rozumią zaistniałą sytuację i proszą po prostu o wysłanie wymaganych dokumentów. Kilka godzin po dostarczeniu dokumentów przyszedł do mnie e-mail, że dokumenty zostały odrzucone. Nie było napisane, jakie konkretnie dokumenty, dlatego napisałem na czacie, co jest grane. Tam powiadomiono mnie, że dokumenty się zgadzają, ale proszą jeszcze o dokument potwierdzający, że jestem właścicielem firmy. Oczywiście zrobiłem to, wysłałem ten dokument, a po trzech godzinach dostałem wiadomość, że moje konto zostaje zamknięte i powołują się oni oczywiście na swój regulamin. Co było dla mnie oczywiście zrozumiałe, bo bukmacher może zamknąć nam konto. Jednak oczywiście pal licho z tym januszowym bukmacherem, bardziej chodziło mi o moje tysiąc złotych, które miałem na koncie. Znowu skontaktowałem się z czatem, aby wypłacono mi moje tysiąc złotych, nawet na konto, z którego doładowałem konto w betclic, bo nie chciałem łamać regulaminu i żeby ktoś zarzucał mi, że czasami piorę pieniądze. Całe tysiąc złotych. Wtedy na czacie powiadomiono mnie, że dział płatności zdecydował o zamrożeniu pieniędzy i nie wypłacania mi ich. Zapytałem więc, co jest przyczyną tak radykalnej decyzji.
Wtedy pan na czacie powiadomił mnie, że.
W sposób poważny pogwałciłem ich regulamin, ponieważ nie można wpłacać pieniędzy z konta firmowego i wypłacać na prywatne. Ponownie poprosiłem, aby wypłacić mi te pieniądze na moje konto firmowe, w czym chyba nie powinno być problemu. Pan z czatu powiadomił mnie, że złoży wniosek do działu płatności i mam czekać czterdzieści osiem godzin na odpowiedź. Oczywiście, jak na Januszowego buka przystało, nawet po siedemdziesięciu dwóch godzinach nie dostałem żadnej informacji, co z moim ciężko zarobionym tysiącem złotych. To tak jak w tym żarcie. Kiedy postawisz mi wódkę? Jak wrócę z Warszawy, a do Warszawy się nie wybieram. Ponownie więc skontaktowałem się z czatem, tam już pani z supportu poinformowała mnie, że dział płatności podtrzymał decyzję o niewypłacaniu mi środków, a powodem, uwaga, jest niedostarczenie wymaganych dokumentów przeze mnie. Czyli w czwartek nie wypłacano mi pieniędzy, ponieważ przelałem pieniądze z konta firmowego na konto BetClick i chciałem wypłacić na prywatne, ale już cztery dni później BetClick nie wypłaca mi pieniędzy, bo nie dostarczyłem ich wymaganych dokumentów. Oczywiście jest to bzdura, bo wysyłałem wszystkie dokumenty, o które prosili. To tak trochę jakby wysoki sąd w czwartek skazał kogoś za pedofilię, ale w poniedziałek orzekł, że jednak pójdziesz siedzieć, bo jechałeś po pijaku rowerem. Przemiła pani na czacie poinformowała mnie, że mogę ostatecznie złożyć zażalenie do BetClick. Tylko problem jest taki, że w saporcie Betclica działają tak kompetentni ludzie, że nawet nie potrafią podać mi prawidłowego adresu e-mail do zażaleń Betclicu. Złożyłem zażalenie, oczywiście to nic nie dało, dlatego chciałbym kochanemu Betclicowi wręczyć kolejne tysiąc złotych. Macie na wypłacanie prowizji influencerom, którzy piszą do czternastolatek sprośne wiadomości.